Czyli co ty chcesz mi tu przetestować, pani Izo szanowna?
Ja tutaj testujemy, znaczy ja już wypiłam, żeby nie było, ale Żarłok będzie testował e, bubble tea o smaku matchy. Ja mam taro.
Czyli ziemniak fioletowy, którym zostałem poczęstowany przez niezwykle miłą obsługę.
Ziemniak taki fioletowy. Zgoda. Cudowną obsługę i cudowny wystrój tej knajpy, ale to o tym to zobaczycie sami. Tak, to jest to, jakbyś sobie chciał przenieść to, no, żeby ci się nie rozlało.
Mm-hmm. Ale ja chcę się napić, czy tam pływają te bąbleti?
Tak, tapioka. Bubble tea.
Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
No matcha z mleczkiem jest słodko, ale pan, to mi się podoba.
No.
Pan do mnie podszedł, dał mi próbkę i zapytał, jaka e, słodkość.
Słodkość. No.
Czy chcę mniej, czy więcej. I to jest, kurde, e, klasa, bo e, wiesz, e, ja nie lubię przesłodzonych napoi.
No. Zgoda.
I akurat to, co mi dał, to chyba był ten najniższy stopień słodyczy.
Słodkości, tak. Ja też mam dokładnie to, co y, próbował Żarłok.
Dostałaś próbkę. I jak ta próbka?
Zarąbista. Naprawdę super.
Ale jaka to jest matcha? Japońska czy chińska?
Tak. Mm, koreańska.
I tutaj czuję takie, patrz, jak takie żelki w tle. I teraz i wyssać, to się da wyssać?
Tak, bo to jest tapioka. Tak.
Jest taki efekcik.
No możesz podejść i przez rurkę fajnie widać, jak będziesz pił.
No to jest taki szejk.
Mhm. Mówiłam, że to jest zapychające.
Hmm. Patrz na ten efekt.
Na kubeczku.
To jest taki efekt żelek bez cukru. Ta tapioka.
Tak, bo, tak, bo one nie mają cukru w sobie same. Znaczy, akurat te mają, bo są w brązowym cukrze. Przeważnie. Nie chcę zrobić faux pas.
Znaczy powiem ci, że jestem bardzo zadowolony.
Ja też. To jest boska.
Powiem ci, że nie ma się do czego przyczepić.
Też tak sądzę. Podwójny podbród.
<clears throat> Chociaż
Later. Later.
Matchy mogło, można by dla mnie czuć więcej. Czekaj.
Much, much later.
Przypominam ci, że jesteś w Polsce. Polacy nie lubią bardzo intensywnie, yy, intensywnej matchy.
Mhm.
Musiałbyś powiedzieć, że chcesz bardziej intensywną. Bo... Yy,
No, jedyne co, to chciałbym więcej matchy. O.
no to musiałbyś powiedzieć.
Come on. Yeah.
No dla mnie super bajer.
Ja powiem szczerze, że też pierwszy raz piję Stony dokładnie i chcę powiedzieć, że jest naprawdę dziesięć na dziesięć i jest identyczna jak taro, jak, które piłam w Korei.
A czy ty lubiłaś szejki w McDonaldzie?
Lubię dalej.
Ale jakbyś miała do wyboru shake albo to, nie ma porównania.
To nie ma w ogóle o czym mówić, tylko to. No nawet nie ma w ogóle o czym...
No.
Nie ma w ogóle o czym mówić. To jest życie.
Much, much, much later.
Podoba mi się ta mleczność.
A czujesz to, ten dźwięk?
Czekaj, to tak jak tapioki, yy, tapoki. Mhm. I to, to jest herbata z kluskami.
Tak, tak, trochę tak.
To jest herbata z kluskami. Nie, Koreańczycy mają fantazję, ci powiem. Ale czy to jest, czy bubble tea to jest to, to samo co tak
Ogól... Te poki, to, to Kitty.
to kitty to jest...
Ogólnie tak. Tylko że to Kitty to jest nazwa po prostu miejscowej i tyle.
Ty, ja już jestem jak po obiedzie, no.
Napchany. No przecież ci powiedziałam, że to jest jakoś śniadanie, obiad. Jeszcze się to tak szybko wypił to w ogóle. To jest bardzo zapychające, bardzo.
To jest moje śniadanie, tak naprawdę. Nie, mandu było wcześniej.
Ja dlatego się zapytałam, czy ty chcesz potem coś jeść.
No. Tylko co? Po mleku?
Ja nie za wiele, ja nie za wiele w siebie wepchnę już po tym. A poza tym dobiega, do, dobija szesnasta.
W mandze coś je.
No to dobra. To lećmy, bo ja tam muszę być na szesnastą trzydzieści.
A która jest?
No szesnasta będzie.